Witamy Państwa. Dzisiaj będziemy nagrywać film, w którym sprawdzimy, co noszą na sobie gracze Majestic RP. Będziemy odwiedzać kasyno, ale także inne zakątki miasta, szczególnie jeden przy holowniku, przy salonie samochodowym na dole szpitala. Bez względnego przedłużania zapraszam do oglądania materiału i no i co? No i lecimy. Witam, proszę pana, co się unosi?
Dobry wieczór. Dzisiaj na sobie mamy pełny garnitur tutaj, zestaw Yves Saint Laurent. Do tego buty są... Sekundę, jakie mam dzisiaj buty? A dobra. To są Johnny Loby.
A berecik?
Berecik Burberry.
O, dziękujemy bardzo. Jak pan na to wszystko zarabia?
Wie pan co? Wcześniej w kasynie zarabiałem, ale tam tak zaczęli kraść, tak zaczęli tam kraść. Ja naprawdę, ja 20 milionów się dorobiłem w tym kasynie. Od kilku dni już... Nie, proszę pana, to jest... Ja nie będę się o tym wypowiadał, bo się tutaj zdenerwuję.
Dziękujemy bardzo. No to proszę państwa, co się unosi? Zaczniemy od pana po prawo, czyli w czerwonych Jordanach.
Dobrze, proszę pana, czerwone Jordany kupiłem za 150 koła. Spodnie chyba za stówę, koszulka za 50, coś takiego albo stówę, nie wiem. No i czapkę dostałem od kolegi. Piękna.
Okej. A pan w białej kominiarce?
A, zapomniałem, plecak jest za 250.
Dobrze. Może pan się obrócić, żeby widzowie zobaczyli plecak?
Mhm.
Super. Dobrze, a pan w białej kominiarce? Co się nosi?
To tak, To tak, kominiarka kupiłem za 1500. Buty to jakieś zwykłe, nie wiem, ile one były. Też około 1600, 1000, około 1000 albo 1600. <clears throat> To tak, to dalej. Spodnie to będzie, nie wiem, też 1500 około. No i bluza. W sumie to za darmo dostałem, ale droga chyba. Więc nie wiem.
Dobra, super. Dziękuję bardzo.
Również dziękuję.
Proszę pana, co się unosi?
Więc tak, buty niestety swoje sprzedałem, Jordany.
Dobra.
Kupione, bardzo ładne, drip. 10 koła. Bluza Los Santos Casino, ponieważ teraz idę do kasyna i ta bluza daje właśnie farta, jak się gra w kasynie, taki pro tip. Szaliczek 30 tysięcy, bo zimno.
Siemano.
Okularki 5 tysięcy, bo są fresh.
Poczuci trochę szybko? Mam holownik?
No i jeszcze torebeczka taka Adibas, 15, znaczy 30 tysięcy. To chyba tyle.
Okej, super, dziękujemy bardzo.
No, do widzenia, dziękuję.
Dobrze, no to proszę pana, co się nosi?
W jakim sensie? No ubrania, ubrania.
No ubrania.
No dobra, od dołu czy od góry?
A może być tym razem od dołu.
Dobra. Buty Yeezy 360 Suprema. Spodnie z Lumpeksu. A, bo ja mam mówić ceny.
A jak pan chce, to pan może mówić.
Dobra, powiedzmy 60 tysięcy. Spodnie, bo jak mówiłem, z Lumpeksu za powiedzmy 10 koła. Tak. Koszulka z Lumpeksu za darmo. Maska za 5 koła. Plecak za 90. Czapkę znalazłem w śmiecia, znaczy z Lumpeksu. No i tyle.
Super. A jak pan na to wszystko...
Ja kradnę.
Dziękujemy. Witamy pana. Co się nosi?
O, wszystko dobrze. No to tak, buciki, trzewiki. Można powiedzieć, że lakierki. Takie świeżutki, nówki sztuki. Chyba nawet te same co panowie. Tutaj czarne sztruksy. No i jakaś tam koszuleczka. Koszula bardziej, szara, taka dopasowana, jak widać. No i w sumie z takich ciekawszych rzeczy to wszystko. Tam jeszcze kabura, jakiś pasek, plecaczek Suprema. No i w sumie to wszystko.
Już się nie będziemy pytać pana, jak pan na to pracuje, bo już wiemy. W takim razie dziękujemy bardzo.
No to do widzenia, miłego dnia.
Do widzenia, miłego dnia.
No dawaj.
Dobrze.
Nie ma czasu.
Proszę pana, co się nosi?
A więc tak, buty 600 zł. Spodnie Hagbay 150 juanów. Bluza również Hagbay 150 juanów. Okulary limitowane 15 ziko. Pozdro.
Dzisiaj sprawdziliśmy, jak gracze Majestic RP wyglądają, co na sobie noszą i jak na to pracują. Wpadajcie na nasze poprzednie filmy, subskrybujcie kanał, no i widzimy się w następnym filmie. Siemano!